Wielu mówi Polaków, Świtoń to oszołom. Oszołom. Szalony. Z miłości do Boga i narodu. To mnie tylko trzyma i tym chciałbym, rozumiesz, na tej płaszczyźnie tej miłości do Boga i narodu dokonać rzeczy, które Chrystus odchodząc mówił, o których mówił. Ja nie wiem, bo my byśmy mogli wiele rzeczy zrobić, gdybyśmy mieli wiarę. Mamy słabą wiarę, my, rozumiesz, powierzchownie wierzymy. No bo odezwali się, żeby ten krzyż usunąć, rozumiesz, ze żwirowiska, a tam chcą zrobić hotel. Tam, gdzie mordowali, rozumiesz, Niemcy Polaków, tam, rozumiesz, chcą zrobić hotel z tego. I ten teren, gdzie było 320 krzyży, na mój apel, powiedzmy, postawiono, teraz chcą z tego zrobić spacernik. Do Polaków, bo to mnie interesuje najbardziej. Ruch Obrony Krzyża. To muszą być ludzie, którzy mają Boga i naród w sercu. I takich ludzi szukam. Może się znajdzie, a ja wierzę, że będzie. No czekam, może pomogą ludzie, rozumiesz, zobaczymy. No i trudno w tej chwili cokolwiek powiedzieć. Ja wierzę, że pomogą, że opatrzność Boża, rozumiesz, bo ja jestem przekonany o jednym, że my Polski nie odzyskamy bez pomocy opatrzności Bożej, bez fundamentu naszego, rozumiesz, państwa, a fundamentem naszego państwa jest krzyż. Tutaj oczekuję pomocy opatrzności Bożej, Chrystusa. Dlatego włączam się w te działanie, rozumiesz, intronizacyjne Chrystusa Króla, na Króla Polski. I dlatego ten mój kamper, bo on będzie, rozumiesz, wiesz, wizualnie pokazywał. Ja ci powiem, ja mam doświadczenie swoje z mojego działania. Gdy lat 30 we łzach i rozterce trwać będą cierpienia ludu, na koniec przyjdzie jedno wielkie serce i same dokona cudu. Ja twierdzę, że tym sercem będzie Chrystus, Król. I dlatego mój wizerunek na kamperze jest Chrystus Król i chodzi mi o właśnie o doprowadzenie, rozumiesz, Chrystusa Króla, Chrystusa Żeby intronizować go jako króla Polski. I wtedy wygramy Polskę. Przy pomocy opatrzności, bo bez niego nie zrobię nic. Ale w imię jego chciałbym, rozumiesz, no chociażby teraz, w tej chwili, a jest to bardzo możliwe, uzdrawiać z tej najgorszej choroby, na jaką naród cierpi. Ogłupienie, choroba ogłupienia.